Elo, ziomo, jestem mister Hamburger Pro i w tym filmie chciałbym ogłosić taki konkurs, ale to konkursem raczej nie można nazwać, bo mnie nie stać na nagrodę, bo mam mało itemów ogólnie, ale o co chodzi? Ten konkurs będzie po prostu polegał na tym, że w, w komentarzach napiszecie swój nick albo po prostu nick właściciela wyspy i ja w live'ie, który będzie w czwartek, to będzie jedenastego listopada o godzinie gdzieś około dwudziestej pierwszej, będę wchodził na tę wyspę i oceniał. I kto, i kto będzie miał najlepszą wyspę z wszystkich, którzy będą brali udział, po prostu coś tam dostanie. A jak jest kilka osób na działce, to się po prostu podzielą. Nie wiem jak, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Czas wpisywania ników w komentarze jest do czwartku, do godziny północy dziesięć. Byłoby po prostu do północy, ale do dziesięć, bo jak ktoś zapomni, to żeby jeszcze miał czas. No i to po prostu chyba tyle. Czy jeszcze coś o, czy jeszcze o czymś powiedzieć? Chyba tam komputer słychać w tle, a to trudno. No to tyle. Piszcie w komentarzach niki, żeby live tam był sobie. No i cześć!